Hej, cześć, witajcie. Z tej strony wasze ulubione masło. A w dzisiejszym materiale będziemy chyba mieli najbardziej stresujące rozpaczkowanie, <laughs> jakie miałem w życiu. Z tego względu, że będziemy rozpakowywali MacBooka Pro 16-calowego, najnowszego, którego cena ma 5 cyfr i nie zaczyna się od jedynki. Więc muszę bardzo uważać, żeby nic się z tym sprzętem nie stało. Dzisiaj będziemy sobie robili tylko unboxing, pierwsze wrażenia, pokażę Wam, jak to wygląda. Pełny test tego sprzętu, bardzo potężnego sprzętu, będzie na Morele TV i linki znajdziecie w opisie zarówno do tego sprzętu, jeżeli chcecie sprawdzić sobie cenę, jeżeli macie na tyle odwagi, a także do pełnej recenzji, gdy się już ukaże. Także zacznijmy. Procedamus. Co się tak bawi, Kamil?
No nic. Ja tutaj tylko nagrywam.
Nic cię tak nie bawi. Ostatnia ławka, z czego się śmiejecie? No pośmiejemy się wszyscy.
No czekam, aż zaczniesz rozpaczkowywać.
Tak?
Tak, nie mogę się doczekać.
Tak? Nie możesz się doczekać, w co byś zagrał na tym laptopie?
No, można grać na takim?
Teoretycznie na Macach działają niektóre gry, ale kupowanie tego sprzętu do gier to jest... nie. No dzieje się, dzieje się, proszę Państwa. Oto i on. MacBook Pro. Dokładnie rzecz biorąc, jest to MacBook Pro 16-calowy z procesorem M1 Max, 32 GB pamięci zunifikowanej, 1 TB dysk. Z tego co wiem, to też nie jest ani najdroższa, ani najlepsza konfiguracja, bo można dołożyć sobie więcej pamięci zunifikowanej i można sobie dołożyć większy oczywiście dysk SSD. Ale to, co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o surową moc przerobową, surową wydajność, to jest no, jeden z najlepszych, jaki można mieć, tak? Więc teraz z namaszczeniem tutaj, proszę Państwa. No, jest wysoko, powiem Wam. Jest wysoko. Takiego drogiego sprzętu na testy to jeszcze chyba nigdy nie dostałem. Wypożyczenie. Także mam nadzieję, że nic się z nim nie stanie. I teraz tak, będziemy podnosili. I tutaj mamy już naszego MacBooka, więc cykam się trochę. Dobra.
O, trochę, trochę waży wam powiem. No jednak typ Unibody. Ok, MacBooka sobie odłożymy tutaj. Tu mamy oczywiście papierologię stosowaną, to są naklejki. Wszyscy youtuberzy na unboxingach pokazują, że są naklejki. Muszę pokazać naklejki, bo inaczej unboxing się nie liczy. Tak słyszałem. No i gdzie są te naklejki? Nie dali? <laughs> Czekaj, bo ja... O! No nie chcą... Chodźcie do mnie. I tak was widzę. O! Słuchajcie, po to tak naprawdę kupuje się MacBooka, żeby mieć te czarne naklejki i żeby zrobić sobie obciach przyklejając takie coś na auto. Więc to zabieram, resztę pakuję. Achievement zdobyty. <laughs> Ok. Dalej tutaj mamy adapterek, który jest nieco większy niż w przypadku 16-calowej wersji poprzedniej, bo takową miałem przez rok i użytkowałem. To jest adapter, który ma dokładnie 140 W, więc jest on troszeczkę bardziej podłużny, nie taki kwadratowy. A tutaj znajdziemy nowy kabel MagSafe do ładowania. MagSafe powraca znowu po nieobecności paruletniej, w wersji trzeciej tym razem, więc sobie go odpakujemy i pokażę go Wam, jak wygląda. Ale co ważne, MacBooka można dalej ładować za pomocą portu USB typu C, więc to jest bardzo dobre, więc jeżeli macie uniwersalną jakąś ładowarkę z dużą mocą, to nie ma najmniejszego problemu. Dalej możecie sobie jej używać. Złącze MagSafe jest to magnetyczne złącze, którym możemy ładować nasze MacBooki. Z drugiej strony jest zakończony przewodem typu C. Tak więc podłączamy go sobie po prostu bezpośrednio do naszego adaptera. I uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, bo pamiętam, że w starszych MacBookach, jak miałem kiedyś takiego z 2008 roku, to notorycznie tu się te pieprzone kable łamały i trzeba było rozwalać ten zasilacz, bo oczywiście był klejony, nie mógł być skręcany, nie? Więc tyle teraz, że mamy po prostu w tyczusie i możemy go ładować też po USB-C, więc dużo opcji ładowania, to na plus.
By się ładować nawzajem. Skoro można po USB-C i MagSafe'em.
Chyba masz rację. Zobaczymy, czy zdąży dojść model 14-calowy na testy. Jeżeli tak, to nie omieszkam tego sprawdzić, Kamil, obiecuję. <laughs> Tak, to są pytania, które nurtują ludzi, tak? Czy da się ładować MacBooka MacBookiem? Czy MacBook może robić za powerbanka? Ale z drugiej strony pomyślcie sobie tak, jeżeli macie na przykład starszą wersję 16-calowego, to jeżeli chcecie mieć prestiżowy powerbank, to możecie ładować <laughs> MacBooka drugim starszym MacBookiem na przykład. Smart. Musimy to sprawdzić koniecznie. Dobra. Odpalmy to cudeńko.
Tak. Proszę Państwa, przed Państwem MacBook Pro 16-calowy z procesorem M1 Max. Bo na maksa. Okej, ja pierdzielę, ale to wygląda przepięknie. Jakość wykonania to jest po prostu miód, miód, miód. Jest troszeczkę, mam wrażenie, grubszy minimalnie niż ta szesnastka, którą miałem wcześniej i ma takie zaoblone krawędzie, jak sobie tutaj zobaczycie, więc jest troszeczkę design bardziej przypomina mi MacBooki Unibody, które były mniej więcej tam od roku 2009, gdzieś tam do 2012, coś takiego. To bardziej mi tak design przypomina, ale proszę Państwa, hit sezonu, mamy porty. Zaczynamy od tej strony. Tak więc mamy tutaj, mamy MagSafe'a do ładowania, którego pokazywałem Wam wcześniej. Wskakuje bez problemu. Mamy Thunderbolta 4, aka USB 4. Mamy jacka słuchawkowego, który dodatkowo ma mieć jakiś wzmacniacz, żeby słuchawki z dużą impedancją działały dobrze. Słuchajcie, piekło zamarza, HDMI 2.0, kolejne USB 4 czy Thunderbolt 4 i słuchajcie, slot na karty SD. Slot na karty SD. <laughs> Moja dusza jest po prostu przeszczęśliwa. A teraz, nie przeciągając, otwórzmy tą ślicznotkę i zobaczmy, jak to działa. Zobaczcie, to jest jedyny laptop, który mieliśmy na rozpaczkowaniu, który na baterii sam startuje. I nawet nie musiałem go o to prosić, po prostu sam się odpali. No i co nam się rzuca w pierwszej kolejności? Ale ten ekran jest duży. Ale może jeszcze <laughs> pokażę Wam samego MacBooka. Zobaczcie, jaki jest wielki touchpad, prawie jak moja dłoń. Tutaj w poprzednich MacBookach to też było takie duże. Klawiatura jest tym razem czarna. I co ciekawe, zrezygnowano tutaj z touchbara, który był obecny w MacBookach od 2016 roku, ale mamy dalej Touch ID, czyli możemy sobie odblokowywać naszego MacBooka odciskiem palca. Szczerze mówiąc, mi się touch bar nawet podobał w moim MacBooku 16-calowym. Nie było to rozwiązanie idealne, ale był to fajny bajer. Nie ma go teraz. Czy płaczę z tego powodu? Nie specjalnie. Myślę, że czasami wynajdywanie koła na nowo niespecjalnie ma sens. Natomiast co chyba rzuciło się też Wam od razu w oczy, to to, że mamy notcha w ekranie. I ten notch jest po prostu przeogromny, to wcięcie. I nie musi ono być takie duże, bo jak sami widzicie, kamerka jest tutaj dosłownie na środku. I chodzą takie plotki, że Apple chciał tutaj wrzucić Face ID do tego MacBooka i miałoby to, myślę, sporo sensu, żeby faktycznie twarzą odblokowywać, tym bardziej, że istnieje Windows Hello, tak?
A więc w MacBookach byłoby to spoko rozwiązanie, no ale nie ma tego. Natomiast sam ekran 120 Hz, rozdzielczość jest dość niestandardowa, która bardziej jest gdzieś blisko do 4K mniej więcej. Natomiast ważne jest to, że jak mówiłem, mamy tutaj 120 Hz, czyli wyświetlacz ProMotion, a także, co myślę jeszcze bardziej istotne, to to, że mamy tutaj matrycę mini LED. Czyli ona działa troszeczkę jak OLED, można powiedzieć, że mamy indywidualne piksele, które po prostu świecą i robią nam kolory. Co za tym idzie, mamy też super kontrast i czarny jest faktycznie czarny. Także jestem niesamowicie podekscytowany, żeby to sprawdzić i widzę, że kąty widzenia są naprawdę fenomenalne, bo nie mam tutaj problemu nawet zerkać sobie na ten sprzęcior. Dobra, no to nie wiem, to co? Zawsze pokazujemy wam, że gramy w jakieś gierki, nie?
To use English as the main language, press the return key.
Mówi do mnie. <laughs> Okej, słuchajcie, zwykle to jest moment, w którym odpalamy sobie jakieś gierki. Tutaj wam tylko pokażę, że jest to M1 Max faktycznie z 32 GB pamięci zunifikowanej. Z racji tego, że jest to laptop głównie skierowany dla twórców, ja odpaliłem sobie Final Cut'a i zmontowałem już ten kawałek rozpaczkowania. Jak sami widzicie, linia czasu w 4K z dwoma liniami, totalnie bez problemu, praktycznie natychmiastowo mamy gotowy podgląd. Oczywiście dysk SSD. Ale to, co my tutaj mamy, jeżeli to, co też mnie urzekło w tym laptopie, to to, jak dobre są głośniki, bo mniej więcej na połowie głośności, zobaczcie, jak to głośno gra. Który ma dokładnie 140 watów, więc jest on troszeczkę bardziej podłużny, nie taki kwadratowy. A tutaj znajdziemy nowy kabel MagSafe do ładowania. Bardzo głośne są te głośniki. W każdym razie, no co nie dziwi, montowanie 4K na takim laptopie to jest po prostu cudowna przyjemność, bo no, dla niego to nie jest nawet wysiłek. Montowałem to na baterii, no teraz już troszeczkę spadło, ale spadło zaledwie 4% zmontowanie takiego 10-minutowego klipu do tego momentu. Oczywiście, żeby grać na Macu, no niektóre gry są wspierane, ale no to nie jest sprzęt stricte gamingowy. Z gier, które mam dostępne na Steamie, jest to około, mam tutaj 33 na 225 i 14 na 54, więc no sporo z mojej biblioteki gier jest po prostu nieobsługiwane na Macu. Natomiast z bardziej wymagających gier mamy na przykład Shadow of the Tomb Raider. Z tego co wiem, Shadow of the Tomb Raider działa w trybie emulacji Rosetta, co znaczy, że nie mamy tutaj natywnej wersji na M1, ale ustawiłem powiedzmy rozdzielczość Full HD w aspekcie 16:10 w proporcjach. No i od razu skoczyło nam na ustawienia najwyższe. Puśćmy sobie test graficzny. Ok, no i odpalił nam się test. Wyciągamy okolice 80 klatek na sekundę, przynajmniej w tej lokacji testowej.
Powiem Wam tak, jak na to, że działa to w trybie emulacji Rosetta i jak na to, że jest to odpalane na MacBooku, to jest to wynik, który mnie osobiście zadowala. Chociaż widzę tutaj momentami takie jakby minimalne przycięcia czy stutery. Nie wiem, z czego to może wynikać, może właśnie z tej emulacji, ale odezwę się do Was, jak będzie skończony ten test. Ok, no i na rozdzielczości Full HD na ustawieniach najwyższych uzyskujemy 84 klatki na sekundę średnio. Jak mówiłem, w trybie emulacji plus to, że no, Maki <laughs> nigdy nie były stworzone z myślą o grach, to wynik 84 klatki na sekundę średnio uważam, że jest całkiem niezły. Oczywiście więcej testów kompletnych w edycji wideo i do rzeczy, które ten Macintosh został stworzony, będzie już niedługo w pełnej recenzji, którą znajdziecie w linku w opisie w momencie, jak się ukaże na kanale Morele TV, a ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie, BIOS.